Hejka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj, tak jak możecie zauważyć pod tytułem, mamy odcinek, w którym wspólnie przygotujemy się na nadchodzącą wiosnę. W dzisiejszym odcinku chcę ogarnąć swoją przestrzeń, zaplanować cele na nadchodzącą wiosnę. Chcę naprawdę wszystko sobie fajnie zorganizować, rozplanować. Przede wszystkim też posprzątać, nie tylko w pokoju, ale też w moich mediach i w telefonie. Rozplanowałam sobie parę rzeczy, które chcę dzisiaj zrobić. Przede wszystkim chcę powystawiać parę rzeczy na Vinted, więc tutaj macie moją nazwę na Vinted. Polecam jak najbardziej, bardzo szybko wysyłam wszystkie rzeczy, więc wydaje mi się, że jest sens kupować ode mnie. Po drugie, chcę się dzisiaj wybrać na zakupy, w którym pokażę Wam rzeczy organizacyjne właśnie do szuflad i ogólnie do organizacji różnych przedmiotów. Jeżeli chodzi o to łóżko, to ostatnio prałam sobie wszystkie poduszki, prałam narzuty. Jeszcze jest pościel do zmienienia, ale to raczej zrobię już jutro. Ubrałam się wygodnie w dresy z wysokimi skarpetkami, więc teraz, słuchajcie, nic nie stoi mi na przeszkodzie. Będziemy sprzątać. Będę teraz sprzątać toaletkę, ale żeby nie było zbyt idealnie, przed chwilą zepsułam sobie mój kolejny statyw, więc znowu muszę się wykosztować. Przebrałam się i lecę teraz umyć zęby, później lecę do dentysty, a następnie chcę Wam zrobić taki mały przegląd rzeczy, które są do organizacji w sklepach.
Hejka kochani, witam Was. Dzisiaj mamy drugi dzień tego odcinka. Ten odcinek miał być tylko jednodniowy, aczkolwiek wczoraj wróciłam dosyć późno z zakupów i od dentysty, więc stwierdziłam, że dzisiaj dokończymy sobie go. Wczoraj zrobiłam takie porządki w szafkach, aczkolwiek została mi jeszcze właśnie ta komoda, olbrzymia komoda i szafa. Więc moim głównym planem na dzisiaj jest właśnie głównie ogarnięcie tej szafy, ponieważ jest tam mnóstwo rzeczy, które chcę sprzedać. Tutaj od razu obok toaletki przechodzimy do mojej szafy. Tutaj mam taki wieszak na torebki. No już od sufitu po sam dół mamy ciuchy, które są źle poselekcjonowane. Mamy też rurkę z ubraniami i na samej górze dzieje się po prostu tragedia, ponieważ tutaj są wszystkie powrzucone ciuchy, które idą na sprzedaż. Więc najpierw zrobię sobie taką główną selekcję, dopiero później będziemy te wszystkie ciuchy układać. Słuchajcie, problem jest w tym, że ja mam bardzo dużo rzeczy zimowych na sprzedaż. A teraz zaczyna się już powoli sezon letni, wiosenny, więc ludzie nie będą za bardzo kupować rzeczy na zimę. Więc te rzeczy znowu będą musiały przeczekać kolejny rok. Aczkolwiek mam też bardzo dużo rzeczy letnich na sprzedaż, więc zajmiemy się teraz raczej nimi. Najwięcej rzeczy wydaje mi się, że pójdzie właśnie z jakichś sukienek albo krótkich spodenek. I ja mam taki patent, co może nie jest dobre, aczkolwiek ja nie mam problemów z żegnaniem się z ubraniami. Nie z żegnaniem się, tylko z pozbywaniem się ubrań. I ja robię coś takiego, że najpierw sobie selekcjonuję rzeczy, w których już raczej nie będę chodzić, a później je przymierzam, żeby zobaczyć, czy na pewno nie będą one jeszcze spoko. To są na pewno spodenki, które idą na sprzedaż, możecie sobie je kupić. Ja je dostałam i są one troszeczkę na mnie za duże. To jest jeszcze spódniczka, którą zostawię, ale ja jestem przekonana, że w 99% jej ani razu nie założę. Mega ładnie ona zawsze mi modelowała figurę, więc liczę na to, że może jednak powróci ten wzór do mody, ale no nie jest to mój styl. Naprawdę większość rzeczy, które mam w szafie, nie są do końca w moim stylu. Ja mam ostatnio taki styl, że lubię chodzić w jasnych rzeczach, co w ogóle się nie łączy z moją szafą, bo jak możecie zauważyć z tyłu, po pierwsze jest bardzo mało rzeczy, bo połowa rzeczy jest w praniu. Tutaj mamy sukienki i spódniczki. No i tutaj raczej większości rzeczy się pozbędziemy. Tutaj mamy taką sukienkę, w której mega długo się nachodziłam i mega fajna ona jest. Tylko że no to już nie jest do końca mój styl, jest przede wszystkim za duża na mnie, więc ona leci do Was. Taka sama sytuacja z tą sukienką z New Yorkera, ona też już nie jest w ogóle w moim stylu. To jest też rzecz, to jest must have do sprzedania.
Bardzo, bardzo długo się w tym nachodziłam. Jest to taka koszulka, którą kupiłam sobie na jakąś chyba pierwszą dyskotekę szkolną. Teraz tak, jeżeli chodzi o długie spodnie, to mam parę par do sprzedania. Pierwszą parą są takie jeansy z prostą nogawką. Drugą parą, którą dostałam i ani raz, nie, raz w nich byłam na dniu, gdy musiałam się ubrać jakoś na różowo w szkole. To są też takie jeansy bardziej w stylu chyba mom jeans. Mam na sprzedaż takie spodnie. To są pierwsze takie moje szerokie spodnie. W nich też się bardzo sporo nachodziłam. Ale widziałam, że tutaj gdzieś jest chyba jakaś plama. No gdzieś tutaj była plama, więc muszę najpierw ją ogarnąć i sprawdzić, czy ona jest. A poza tym na pewno musiałabym uwzględnić to, że są one lekko przedarte gdzieś tutaj w tym miejscu. Ściągnęłam teraz z góry parę ubrań, które mogłyby Was zainteresować. Na pewno sprzedaję taki top. On był mega fajny, kupiony też w sumie niedawno. Sprzedaję też taką spódniczkę, ona jest również z H&M-u, jak większość ubrań stąd. I na pewno też taką sukienkę. Ona jest pognieciona, też leci, słuchajcie, do prania. Teraz przejdziemy do wyznaczenia sobie celi na wiosnę. Ja najbardziej lubię wyznaczać cele poprzez tworzenie vision board, czyli takiej tablicy ze zdjęciami, które chcielibyśmy kiedyś nawet odtworzyć lub po prostu w swoim życiu mieć. Wyznaczymy sobie cele na całą wiosnę, ale też cele na dany dzień w ciągu wiosny. Najpierw zaczniemy sobie od stworzenia vision board, czyli takiej tablicy z naszymi celami na całą wiosnę. Jeżeli chodzi o stworzenie vision board, to ja robię je zawsze w Canvie, a zdjęcia oczywiście szukam na Pinterestie. Poznajdowałam już moje zdjęcia, które chciałabym, aby znalazły się w moim vision board. Teraz tak, moim głównym celem jest przede wszystkim skupienie się na mediach. Chcę przede wszystkim rozszerzyć mojego Instagrama, YouTube'a i też przede wszystkim zacząć w końcu być aktywna na TikToku. Chcę skupić się również na nauce, ponieważ za niedługo mam egzaminy, a ostatnio coraz częściej to odkładam. Chcę zacząć minimalistyczny styl życia. A więc tutaj Wam wklejam, jak to wygląda na telefonie. Oczywiście, jeżeli chcecie, mogę Wam to wysłać prywatnie na Instagramie. Tutaj macie moją nazwę, więc jeżeli jesteście tylko i wyłącznie zainteresowani, ja mogę Wam to oczywiście wysłać. Następną rzeczą, którą bardzo Wam polecam, jeżeli chcecie sobie odmienić życie na wiosnę, jest zrobienie sobie porządków w telefonie i w komputerze. Głównie w telefonie, ponieważ tam raczej częściej spędzamy czas. Pousuwajcie niepotrzebne zdjęcia, róbcie jakieś foldery, które zorganizują Was i jakoś tak bardziej wprowadzą Was w taką harmonię. Wprowadźcie sobie nawyki w telefonie. Chodzi o to, że na przykład wiadomo, większość z nas używa telefonu po to, żeby siedzieć na social mediach. Czyli korzystamy z Instagrama, z YouTube'a, z TikToka. Fajnie jest też, aby jednak korzystanie z tego telefonu przynosiło jakieś efekty, więc możemy na przykład zainstalować sobie Duolingo. Każdy już raczej tę aplikację zna, aczkolwiek jeżeli jej nie znacie, jest to aplikacja do nauki języków. W super sposób, naprawdę ja uczę się języka angielskiego od już chyba 2 miesięcy i polecam Wam naprawdę z całego serca. Usuwajcie niepotrzebne osoby, które obserwujecie lub które macie w znajomych. Wiem, że są czasami takie sytuacje, że ludzie na Facebooku mają ludzi, których nie znają.
I wiadomo, jeżeli korzystacie z Facebooka, to w sumie po co macie ich tam mieć? Zróbcie sobie takie czystki i nawet jeżeli kogoś znacie, a nie przepadacie za nim, po prostu usuńcie ich z tego swojego życia, a uwierzcie mi, że wyjdzie wam to na dobre, gdy nie będziecie co chwilę patrzeć na jego posty. Tak samo jeżeli chodzi o obserwowanie kogoś na Instagramie, TikToku czy na YouTubie. Ja też od pewnego czasu zaczęłam sobie obserwować takie konta na Instagramie, które faktycznie coś wnoszą do mojego życia, które faktycznie uczą mnie czegoś. Będę się teraz brała za robienie zdjęć na Vinted. Tutaj macie moją nazwę na Vinted. Nie pokażę wam tego, ponieważ robię zdjęcia tym, czym nagrywam, aczkolwiek musicie mi uwierzyć na słowo, że faktycznie to robię. Kiedyś chciałam nagrać odrębny odcinek o produktywności, aczkolwiek wiem, że nie do końca lubicie filmy, w których ja tylko coś mówię, więc teraz zdradzę wam jeden sposób na bycie produktywnym. Moim ukochanym sposobem, który jest najbardziej basic sposobem, aczkolwiek faktycznie najlepiej działa, przynajmniej w moim przypadku oczywiście wszystko jest indywidualne i nie jest to sprawdzona rzecz, która po prostu przyda się każdemu, ale jak dostaję od Was pytania, jak być bardziej produktywnym, zawsze doradzam to, żebyście zapisywali sobie rzeczy, które chcecie w danym dniu zrobić. Nieważne co, nawet jeżeli po prostu chcecie się ubrać, pomalować, zrobić zdjęcie, wszystko sobie zapiszcie szczegółowo. Wtedy macie wrażenie, że zrobiliście coraz więcej, bo coraz więcej rzeczy sobie zapisujecie, więc tak, nie rozpisujcie sobie na przykład ogarnąć się, tylko tak, umyć się, ubrać, zrobić makijaż. Macie wrażenie, że zrobiliście naprawdę sporo rzeczy i to są rzeczy, które nie wymagały od Was jakiegoś wysiłku, więc odhaczacie sobie to i macie ochotę robić coraz to nowe rzeczy i coraz to więcej tych rzeczy chcecie robić. Oczywiście każdy ma inną szkołę, na każdego wszystko działa inaczej, więc jeżeli dla Was to nie jest rzecz, która Was motywuje do bycia produktywnym, to to jest w 100% normalne i musicie sobie znaleźć po prostu inny sposób, ale wiem, że bardzo dużej ilości osób to pomaga, więc właśnie ta rada jest ode mnie.